Witam, bonjour! Jak wiadomo, społeczność polskich mangozjebów w dzisiejszym świecie rośnie do rangi Ultra Master Motherfucker Cox, rozumiesz? Postanowiłem, że stworzę własną armię fanatyków chińskich bajek, która posłuży mi za pretekst do nagrywania filmików na tej platformie. Nie wiem, czy materiały tego typu wam się spodobają, ale niemniej jednak zachęcam całą piękną społeczność do socjalnego rozwoju kanału, czyli klikaj łapę w górę, a jak ci się nie podoba, to strzel łapę w dół i wypierdalaj, bo nikt cię tutaj nie chce. No i na pierwszy ogień pójdzie produkcja, która spowodowała u mnie wewnętrzne rozdarcie emocjonalne i byłem pod jej wrażeniem przez cały okres oglądania, a naszym głównym protagonistą jest Tatsumi, czy jakoś tak to było, który w pogoni za pieniędzmi dla swojej wioski wybiera się do splamionej korupcji stolicy. Generalnie jest jak stary, który opuścił dom pod pretekstem zakupów i w postaci mleka, wiesz, o co chodzi. Ale słuchaj, no i on generalnie sobie tak przybywa do tej stolicy, no i tam ta anime baba oszukuje go w przydrożnym barze na wszystkie jego oszczędności, przez co jest zmuszony spać pod gołym niebem. A widzące to blondwłose babsko próbuje go uratować przed nędznym losem i zabiera go do siebie na Hawirę. Niedługo później okazuje się, że nasza blondi wraz z rodzinką jest zepsuta do cna i zbiera bezdomnych świeżaków, by potem odbywać na nich tortury, no taki plot twist się robi. A nasz bohater widzący w zepsucie bogatych ludzi ze stolicy dołącza do zakonu zabójców i razem z armią rewolucjonistów będzie się starać rozkurwić, to znaczy rozpierdolić od środka naszą chińską Warszawkę. Epickie sceny walki, słuchajcie, wspaniała historia, co chwyta za serducho, sprawi, że będziecie chodzić jak po pogrzebie, naprawdę. No i cóż, no trzeba sobie oglądnąć, prawda? Drugą, zarazem ostatnią bajką na dzisiaj jest Atak Tytanów. A opowiada ona o tym, że w postapokaliptycznym świecie żyją ludzie otoczeni przez takie trzy 50-metrowe mury, których nazw nie pamiętam, ale to luj. No i generalnie poza nie nie mogą wyjść, gdyż za murami są tytani, którzy jedzą ludzi, czy są nazywani wrogami ludzkości, czy jakoś tak. No i historia zaczyna się w momencie, kiedy znikąd pojawia się 50-metrowy tytan, który z kopa wypieprza bramę, a do środka zaczynają się dostawać bezmózgzy tytani. No i powodując chaos, no i w ogóle niemiło. Główny bohater Eren, którego stary jest lekarzem, a matka chuj wie kim, pogłębia chęć zemsty po tym, jak cała jego <laughs> rodzina zostaje brutalnie zamordowana przez tytanów. No i widzowie, on sobie wstępuje do takiego naszego wojska, które zajmuje się eliminacją tytanów i obroną murów. No anime bardzo mi się spodobało ze względu na wspaniałą historię oraz przede wszystkim muzykę orkiestralną, która jest po prostu niesamowita. Jak jesteś audiofilem czy grasz na jakimś instrumencie, to będziesz wiedział, o co chodzi. No i to w sumie tyle, no oglądnij, strzel łapę i cześć, pa.
Żegnaj, adios.